Jak wygląda moje życie w codzienności? Na ile jestem interesowny? Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi: kto przyjmuje tego, którego ja poślę, ten mnie przyjmuje. Tak bardzo często i łatwo nam jest przyjmować tych, którzy nam są wygodni. Tak łatwo nam kochać tych, którzy są fajni, którzy, z którymi dobrze nam spędzać czas, a tak trudno nam kochać tych, którzy nam są niewygodni. Jezus dziś przygotowuje nas do tego, abyśmy nie zamykali się przed tymi osobami czy tymi doświadczeniami, które są dla nas trudne, niewygodne, abyśmy starali się w jakiś sposób kierować duchem miłości, duchem Ewangelii. Chrystus przełamał schemat. Chrystus wychodził do tych, którzy często byli na skraju, albo byli pogubieni, albo do tych, do których po ludzku nie godziło się pójść. Potrzeba nam wyruszyć z tego naszego światka, w którym żyjemy, z tego świata, w którym być może przygotowaliśmy sobie, urządziliśmy sobie i nie chcemy wyjść. Nie chcemy wyjść na zewnątrz do tych, którzy potrzebują naszej pomocy. Postaraj się rozejrzeć w swoim życiu, zobaczyć te osoby, te sytuacje, te chwile, w których uciekasz od tego, co trudne. Nie chodzi o to, aby teraz stać się jakimś męczennikiem i podejmować wszystko, co niewygodne. Ale chodzi o to, aby to, co się pojawia w naszym życiu, stawiać temu czoło. Aby podejmować misję ewangelizacji, głoszenia dobrej nowiny. Do tego Chrystus dziś nas zaprasza, abyśmy przyjmowali tych, którzy potrzebują naszej pomocy, a w ten sposób będziemy pomagali Jezusowi. Jest wiele różnych opowiadań o, o różnych osobach, które czekały na wyjątkowego gościa, czekały na kogoś znakomitego.
I tylko dlatego, że czuły, że to będzie dla nich korzystne albo będzie prestiżowe. Kiedyś słyszałem takie opowiadanie dla dzieci, że pewien e, możny człowiek e, czekał na Jezusa. I gdy tak czekał, wysprzątał dom, e, słyszy pukanie do drzwi, otwiera, a tam jakiś bezdomny. Mówi, czego tu chcesz? Przecież ja czekam na Jezusa. Ciach, zamknął drzwi. I tak czekał, czekał i się nie doczekał. Następnego dnia rano sąsiad mówi, ty wiesz, kto u mnie był? U mnie był Jezus. Ale jak to? Przecież On miał przyjść do mnie. Tak, był u ciebie, ale ty go nie przyjąłeś. Uważajmy, abyśmy nie zminęli się z Jezusem, abyśmy nie zamknęli drzwi swojego serca Jezusowi.